Kto odpowie za śmierć trzydziestoletniej kobiety, która w dwudziestym drugim tygodniu ciąży trafiła do szpitala w Pszczynie i zmarła na sepsę? Po upublicznieniu wiadomości S M S, które pacjentka wymieniała z matką, w przestrzeni publicznej grzmią pytania. Jaką rolę w tej tragedii odegrało ubiegłoroczne postanowienie Trybunału Konstytucyjnego w sprawie prawa aborcyjnego? I czy prawdą jest, że lekarze boją się dokonywać zabiegów przerywania ciąży, nawet gdy życie kobiet jest zagrożone? Jeśli czujesz, że twoje życie lub zdrowie w ciąży jest zagrożone, skontaktuj się z moim biurem, poinformował w mediach społecznościowych poseł Lewicy Wiesław Szczepański. To pokłosie tragicznych wydarzeń i śmierci Izabeli w szpitalu w Pszczynie. Poseł włącza się tym samym do akcji Ani jednej więcej. Jak informują służby prasowe wojewody wielkopolskiego, zwiększa się liczba chorych na COVID dziewiętnaście w naszym województwie. Z danych na sobotę wynika, że w ciągu doby przybyło osiemset pięćdziesięciu sześciu chorych. Jak informowaliśmy w ubiegłym tygodniu, drugiego listopada zmarła Urszula Tomas-Glabka, wieloletnia lubiana i szanowana nauczycielka wychowania fizycznego w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Lesznie. Jej pogrzeb odbędzie się w piątek dwunastego listopada o godzinie dwunastej na cmentarzu przy ulicy Kąkolewskiej. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie przygotowała na ten tydzień sporo atrakcji. Będą ciekawe spotkania i warsztaty. Koszykarki Pompak Tęczy Leszno dopisały na swoje konto kolejną wygraną. Tym razem pokonały Basket Zgorzelec dziewięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dziewięciu. W miejsce Międzynarodowego Kościańskiego Półmaratonu został zorganizowany bieg pod hasłem dziesięć kilometrów na sto lat. Celem wydarzenia było uczczenie setnych urodzin doktora Henryka Florkowskiego.